Z innego punktu widzenia nieco patrzę na to, co wydarzyło się w Grecji, bo kiedy popatrzymy na ostatnie lata, to wszystko, co działo się w Unii Europejskiej, referenda, głosowanie nad konstytucją, traktat lizboński, przyjmowanie traktatu lizbońskiego było aż do bólu przewidywalne, prawda? To znaczy, kiedy niespodziewanie Holendrzy i Francuzi odrzucili konstytucję, <clears throat> wiadomo było, że przyjdzie jakiś mechanizm, prawda, który spowoduje, że zostanie przyjęta nie konstytucja, ale coś innego, prawda? No to było traktatem lizbońskim, prawda? W momencie, kiedy Irlandczycy odrzucili traktat lizboński, no to prasowało się ich dotąd, aż doprowadziło się do drugiego głosowania, które przyjęli, prawda? Przyjęty został traktat lizboński. Więc wydawało się, że te ramy, które są skonstruowane w Unii Europejskiej, no, są niejako nie do podważenia, są jak, no, jak uderzenie w gumową ścianę, prawda? Znaczy uderzasz i wraca z powrotem, prawda? I tutaj mamy w Grecji z czymś do czynienia, co bym porównał, jakbyście sobie Państwo wyobrazili, do, do e, takiej sytuacji w Polsce, kiedy było podobnie trochę z planem Balcerowicza, prawda? Panował taki, takie przekonanie, że w zasadzie nie ma żadnej innej alternatywy, prawda? Że, że to jest niemożliwe, żeby cokolwiek innego można było e, zaproponować. I nawet kiedy wygrywa A W S, sięgam już do prehistorii, prawda? E, no to wtedy znowu pojawia się, prawda, Balcerowicz, e, czyli te wszystkie hasła, które wyniosły do władzy A W S, no jakby ci, którzy wygrali, przestali w to wierzyć, że, że to jest możliwe do, do zrealizowania i wchodzą znowu w kolejne tory. Inaczej rzecz biorąc, jeszcze bardziej obrazowo przedstawiając, to tak jakby, jakby udało się Tymińskiemu wygrać, prawda, wtedy i odrzucić wszystko to, co było budowaniem e, gospodarki wolnorynkowej e, w, w, w początku dziewięćdziesiątych lat. I to stało się dzisiaj w Grecji. To, to jest, ja patrzę na to pod tym kątem, że to rzeczywiście może ośmielać te wszystkie ruchy lewicowo-populistyczne czy prawicowo-populistyczne, prawda, bo podobna nieco z, z innej perspektywy sytuacja zachodzi we Francji, prawda, gdzie Front Narodowy wysuwa się na, na prowadzenie, na, jest w czołówce sondaży, w pierwszych, tam są dwie tury wyborów, w pierwszej turze wygrywa, wygrywa wybory. Więc to powoduje, że jakby Debata w Unii Europejskiej może paradoksalnie nabrać realnych kształtów, to znaczy, że, że, że to wypowiedzi, słowa, programy szefów instytucji europejskich no, przestaną być traktowane jako coś, co jest podawane do wierzenia, prawda, że można to zakwestionować. I rzeczywiście stoimy przed ważnym dylematem, który według mnie, bo tutaj jeszcze trzeba powiedzieć, że jednak Unia przez te ostatnie pięć lat, instytucje unijne no, podjęły ogromny trud, prawda, dopracowania kształtu tej Unii Monetarnej, prawda, czyli zbliżenia polityk gospodarczych, Unii Bankowej, opanowania również budżetów poszczególnych krajów, czyli te semestry europejskie, w których przegląda się budżety poszczególnych krajów. Więc ta praca została zrobiona, odrobiona, ale wraca znowu na agendę dziś za pomocą Grecji. Myślę, że może tutaj odżyć idea tego twardego jądra Unii, które kiedyś było na tapecie, to znaczy zacieśnienia więzów między no, starą, czy też bogatą Unią, czy też szóstką założycieli Unii Europejskiej, która e, może chcieć po prostu zewrzeć szeregi i powiedzieć, że w takim razie to my będziemy szli do przodu, a ten wagonik pozostałych krajów odczepimy. Aczkolwiek tu rzeczywiście pojawia się kwestia zadłużenia, bo sama Francja, Grecji, sama Francja ocenia, że mogłoby to ją kosztować sześćdziesiąt pięć miliardów euro upadłość Grecji. Wielka Brytania w tej sytuacji wydaje się zupełnie mniejszym problemem, prawda? Dlatego że problem Wielkiej Brytanii to jest jakby niechęć do politycznego zacieśniania więzów pomiędzy krajami Unii Europejskiej. Postrzegają tę przestrzeń jako pewnego rodzaju do, e, dobrostan do wymiany gospodarczej i handlowej, zintensyfikowania jej, dlatego nie mają problemu też przy takim pojęciu Unii Europejskiej z jej rozszerzaniem. Chcieliby zawęzić po prostu wszystko, co, no, co, co nadaje ten wymiar wspólnotowy różnego rodzaju politykom. Już do tej pory zachowywali wiele autonomii, mieli wiele wyjątków. Wiedzą również, że ich gospodarka jest w dużej mierze powiązana z gospodarkami unijnymi, więc myślę, że tutaj to referendum wcale nie jest, nie jest jeszcze powiedziane, prawda? Nie jest ani przegrane, ani wygrane, prawda, przez zwolenników czy przeciwników Unii Europejskiej.
Pewnym, można powiedzieć, niepokojem termin referendum się zbliża, napełnia swoistego rodzaju brak inicjatywy, szczególnie przez nowego szefa Komisji Europejskiej, Jean-Claude Junckera, który przedstawił wprawdzie interesujący program pobudzenia gospodarki europejskiej poprzez użycie dodatkowych pieniędzy, miliardów euro. No, natomiast w tej debacie europejskiej tak naprawdę nie zaistniał, odkąd przejął Komisję, Komisję Europejską. Raczej ma się wrażenie, że nowa komisja wchodzi w stare tory po prostu bieżącego zarządzania. To może powodować, że możemy, że rzeczywiście Wielka Brytania może uzyskać pewną przewagę, czy opinia publiczna Wielkiej Brytanii może uzyskać pewną przewagę w tej niechęci do Unii Europejskiej, mówiąc, no, z nimi się nie da nic nowego stworzyć, prawda? Próbowaliśmy wstrząsnąć wiele razy tymi instytucjami, natomiast no, jesteśmy bezradni, prawda? Brak inicjatywy ze strony no, głównie nowej Komisji Europejskiej tutaj dla mnie jest no, znaczący.